Stowarzyszenie Teraz Dębica oraz Akademia Koszykarska Wisłoka Dębica zapraszają do udziału w turnieju koszykówki Dębicki Streetball 3x3. Zawody odbędą się w dniu 27 maja bieżącego roku.
Już w sobotę 27 maja zapraszamy na Dębicki Orlik przy ulicy Slumskiego na wielki turniej koszykówki.
Do udziału w zawodach zapraszamy zawodników w trzech kategoriach wiekowych: od 13 do 15 lat, od 16 do 18 oraz osoby dorosłe.
W turnieju mogą uczestniczyć wyłącznie amatorzy koszykówki, co oznacza, że nie mogą brać udziału zawodnicy zrzeszeni w klubach sportowych. Turniej zostanie przeprowadzony w oparciu o zasady koszykówki 3x3.
Turniej organizowany jest przez Stowarzyszenie Teraz Dębica oraz Akademię Koszykarską Wisłoka Dębica. Wszystkie informacje oraz formularz zgłoszeniowy można znaleźć na stronie www.terasdebica.pl.
Dla wszystkich zawodników zostały przygotowane pakiety startowe, a dla zwycięzców nagrody rzeczowe. Udział w turnieju jest bezpłatny. Patronat nad turniejem objął Podkarpacki Związek Koszykówki.